Czołem olejomaniacy. Kupiliśmy naszą służbową furę do wożenia paczek dla naszych dystrybutorów. Dzisiaj bierzemy ją na hamownię. Zobaczymy, co możemy naszą chemią z nią zrobić. A tak na serio kupiliśmy Fiata Scudo w wersji krótkiej. Lecimy na hamownię. Po drodze opowiem Wam, skąd pochodzi to auto i co możemy z nim zrobić. Lecimy! Witam Was ponownie. Nasza furka wjeżdża właśnie na hamownię. Fiat Scudo, trzyletnie auto. Kupiliśmy je od Niemca, <laughs> jak to w Polsce. Oczywiście polski handlarz. Nie mamy historii tego auta. Z tego co widzę, interwały olejowe robione są co 30 tysięcy kilometrów niestety. I pewnie Niemiec właśnie tak też je robił. Obecnie na tym interwale mam przejechane podobno 7-8 tysięcy. Wlejemy dzisiaj płukankę i zrobimy wymianę, zmierzymy go jeszcze raz, zobaczymy, jak to auto najpierw teraz taki stan zero surowy, czyli ma około 125 tysięcy kilometrów i tak naprawdę to jest jego trzeci bądź czwarty interwał olejowy. Tak, dokładnie, dobrze słyszycie, 3 wymiany oleju przez 100 tysięcy kilometrów. Zobaczymy, ile tych koni zostało, zobaczymy, jak ten olej wygląda po naszej płukance. A teraz zapraszam Was na hamownię, zrobimy stan zero, później zrobimy płukankę i zobaczymy, jak to auto ożywa bądź umiera. Lecimy na hamownię. Słuchajcie, jesteśmy po hamowni, wyszło 101 kuca, powinno być fabrycznie 102, także nie jest tak tragicznie, ale wpadliśmy na pewien szalony pomysł. Coś, czegoś nie widzieliśmy jeszcze w internetach. Jest tragicznie zimno, nawet mam kalesony dzisiaj i jestem trochę odrętwiały, ale zrobimy taki tryk-myk. Wlejemy płukankę i pojedziemy do Głowna, do naszego dystrybutora, do punktu stacjonarnego Auto RK, gdzie możecie dostać nasze środki i to wszystko zrobimy na płukance, czyli to będzie prawie 70 km, a warunki są takie, że możemy jechać i pewnie ze 2 godziny. I co fajne, wrócimy z tym, czyli z płukanką w silniku, z powrotem na hamownię. Zobaczymy, jak to się zachowa.
No i widzimy się za chwilę w Auto RK. Lecimy. Pokazuje nam 38 km w jedną stronę. Na płukance, moi drodzy, wrócimy i zrobimy hamownię, zobaczymy, czy już coś poprawi. 101 koni, także tylko jeden kucyk uciekł, także nie jest tragicznie, jeszcze żadne nasze środki nie były wlewane, nie wiemy, czy Niemiec nie wlał jakiegoś cerateka, czy jakiejś innej substancji. Lecimy, zobaczymy, ile wyjdzie na naszej płukance. Lecimy do naszego dystrybutora. Do zobaczenia. Olejomaniacy, jednak popierdoliłem drogę <laughs> i zrobimy trochę więcej kilometrów na tej płukance. Witamy w firmie Moto RK Głowno, nasz dystrybutor. Znajdziecie tutaj nasze wszystkie środki, płukanki, dodatki do paliw, do silnika. Cały asortyment w tej firmie w genialnych cenach. Zapraszam Was do środka, zobaczymy, jak to wygląda u nich na miejscu. Olejomaniacy, jesteśmy Moto RK Głowno, ulica Piątkowska 44. Tak jak widzicie, pustki z naszym towarkiem na półkach. Zatowarujemy, lecimy dalej. To w naszym silniku, ta płukanka. Wracamy z powrotem na hamownię, zobaczymy, ile wydmuchamy. Było 101 kucy przed, z płukanką wracamy, zobaczymy, ile nam dmuchnie. A ja Was zapraszam do tego sklepu. Cały asortyment do kupienia. Dzięki, że jesteście z nami. Do zobaczenia następnym razem. 36 km z powrotem na hamownię. Lecimy, zobaczymy, ile wydmuchamy. Teraz już mamy prawie, przez moją pomyłkę, 80 km przejechane, także grubo ponad stówkę zrobimy na naszej płukance. Lecimy na hamownię. Zobaczcie, minus 8 hamownia, furka, nawet diesel, nawet nie puści dymku. Tak działają te nasze preparaty.
To jest.
Płukanka.
A po ile to macie?
<laughs> A dużo lepiej?
Nie, nie dużo.
2, 3 konie?
W porywach do 6.
Do 6 aż.
Tak.
Musimy otworzyć, mam dla ciebie.
Zaraz, chwilę. No, musimy pogadać w ogóle, wiesz, o jakiejś ofercie dla mnie, żebym ja to sprzedawał.
Nie ma problemu, przywiozę wszystko.
Wiesz, tutaj
Super, super. Czyli 5 koni mamy. Na samej płukance. <laughs> Słuchajcie, schładzamy jeszcze intercooler, tak nam specjalista, operator hamowni powiedział. Już mamy 5-6 koni, w ogóle płukanka nie jest do tego stworzona. Ale zobaczcie, wbijamy go po raz piąty na maksymalne obroty na płukance. Przyjechaliśmy na niej 100 km Już jest więcej niż dała fabryka. Powinno być 102 konie, było 101, teraz mamy 106, 107. Robimy jeszcze jeden pomiar, zobaczycie, jak to wszystko tutaj wyje. Jesteśmy pewni naszych dodatków, naszej chemii. Operator hamowni wyszedł i powiedział, że chciałby handlować tymi dodatkami. To już jest któryś pomiar z rzędu, także przekonaliśmy go badaniami laboratoryjnie, tak można powiedzieć. To oczywiście będziecie mieli w PDF-ie na stronie, a ja teraz tym busem lecę i robimy duży przegląd olejowy, wymianę filtrów oleju i dolejemy całą naszą taką chemię. Mam nadzieję, że za 100-200 kolejnych kilometrów na naszych preparatach będzie tu 117, 118 kucy. My widzimy się za tydzień. Dziękuję, że jesteście z nami. Bartek, MetalGuard, czołem olejomaniacy. Do zobaczenia.